I daleko patrzymy na drogę. Czerwone światełko, noga z gazu. Hamujemy. Obserwacja w wewnętrznym lusterku tego, co za nami się dzieje. Tak, czy będzie bezpieczne to zatrzymanie. I zatrzymujemy się w odległości takiej, żeby fragmencik tych kół przed nami, tego auta stojącego było widać. Tak, i jedyneczka, jedyneczka, tak. Spokojnie, z tym sprzęgłem, nie spieszyć się, nigdzie nam się nie spieszy. I będziemy skręcać na skrzyżowaniu w lewo. I popatrz daleko, popatrz, popatrz, wyłącz na razie kierunek. Popatrz daleko na znaki. Dwa pasy do skrętu w lewo. Czyli to, co mówiliśmy, wyjątek, tak? A skoro wyjątek, to możemy z dowolnego skręcić, najlepiej z prawego. Teraz sobie włączymy kieruneczek. I co w takiej sytuacji, Marta, jeżeli chodzi o zasady bezpiecznej jazdy? Skoro jadę prawym, to nie mogę zajechać drogi tym z lewego pasa, czyli trzymam się cały czas swojego pasa. Wolniej, bo popatrz, idą piesi. Tak, należy im ustąpić. Nie wolno omijać pojazdu, który zatrzymał się w celu ustąpienia. Jedynka, jedynka. I jak wolne podjeżdżamy dalej. Patrzymy, co z lewej, bo tam mamy ustąpić. Skoro z prawego, cały czas prawej. I patrzymy, co z prawej się dzieje. Popatrz w prawo. Tak, za tamtym będzie wolne, czyli będziemy jechać, tak? No i jedziemy, tak. I skoro cały czas prawym, to na prawy, dokładnie, tak. Bo ten prawy jest wyjazdowy, to jest prawy do jazdy na wprost, tak? I zobacz, nic innego, to co mówiliśmy wcześniej, tak? Dwa pasy do skrętu. Ja z prawego, trzymałam się cały czas prawego, nikomu drogi nie zajechałam. I wolniej, noga z gazu, bo popatrzmy na tego pieszego. Tak, rowerzystę stojącego, ale nie wchodzi, jedziemy. Tak.